Witam. Tematem tej prezentacji będzie zmiana stanów skupienia, rozwiązywanie zadań. Dowiecie się, jak poprawnie rozwiązywać zadanie dotyczące ciepła, parowania, topnienia, krzepnięcia i skraplania. Rozwiążę kilka przykładowych zadań związanych z powyższym tematem. Zadanie pierwsze. Oblicz, jaką ilość ciepła należy dostarczyć do cynku o masie 2 kg, aby całkowicie się stopił. Ciepło topnienia cynku wynosi 100 kJ nad kilogram. Wypisuję dane. Masa równe 2 kg, ciepło topnienia cynku równe 100 kJ nad kilogram. W szukanych wypisuję ilość ciepła. Korzystam ze wzoru na ciepło topnienia i przekształcam go następująco. Ciepło topnienia równe jest stosunkowi ilości ciepła do masy. Mnożę obustronnie razy masę i otrzymuję wzór. Ilość ciepła równa jest iloczynowi masy i ciepłu topnienia. Podstawiam do wzoru i obliczam. Ilość ciepła równa jest iloczynowi 2 kg razy 100 kJ nad kilogram. Zatem ilość ciepła równa jest 200 kJ. Podaję odpowiedź. Należy dostarczyć 200 kJ ciepła, aby całkowicie stopić cynk o masie 2 kg. Zadanie drugie. Oblicz, ile znajduje się wody w szklance w mililitrach, by całkowicie uległa ona wyparowaniu w temperaturze wrzenia, czyli w 100 stopniach Celsjusza, gdy dostarczono do niej 451,6 kJ ciepła. Przyjmij, że gęstość wody wynosi 1000 kg na metr sześcienny, a ciepło parowania wody w temperaturze wrzenia wynosi 2258 kJ. Wypisuję dane. Q równe 451,6 kJ. Ciepło parowania równe 2258 kJ nad kilogram. W szukanych wpisuję objętość.
Korzystam ze wzoru na ciepło parowania i przekształcam go następująco. Ciepło parowania równe jest ilorazowi ilości ciepła do masy. Obustronnie mnożę razy masę, otrzymując wzór. Ilość ciepła równa jest iloczynowi masy i ciepła parowania. To dzielę obustronnie przez ciepło parowania, otrzymując wzór. Masa równa jest ilości ciepła do ciepła parowania. Otrzymałem wzór na masę ciała. Podstawiam i obliczam. Masa równa jest 451,6 kJ przez 2258 kJ nad kilogram. Zatem masa tego ciała wynosi 0,2 kg. Aby obliczyć objętość ciała, korzystam ze wzoru na gęstość i przekształcam go. Rho, czyli gęstość, jest równy ilorazowi masy do objętości. Mnożę obustronnie razy objętość, otrzymując rho razy objętość równe jest masie. Dzielę obustronnie przez gęstość i otrzymuję, że objętość równa jest ilorazowi masy do gęstości. Podstawiam i obliczam. Objętość równa jest 0,2 kg przez 1000 kg nad metr sześciennych. Zatem objętość równa się 0,002 metra sześciennego, a to się równa 200 cm sześciennych, a to jest równe 200 ml. Podaję odpowiedź. Wyparowało 200 ml wody. Zadanie trzecie. Ile zyskają ciepła 4 kg złota, zwiększając swoją temperaturę z 1000 stopni Celsjusza do temperatury 1100 stopni Celsjusza? Złoto topi się w temperaturze 1064 stopni Celsjusza. Wypisuję dane. Masa równa jest 4 kg. Ciepło właściwe równe 129 J nad kilogram razy stopnie Celsjusza. Ciepło topnienia równe jest 63 kJ nad kilogram. Temperatura początkowa to 1000 stopni Celsjusza. Temperatura końcowa to 1100 stopni Celsjusza. Temperatura topnienia równa jest 1064 stopniom Celsjusza.
W szukanych wypisuję całkowitą ilość ciepła. Aby poprawnie rozwiązać zadanie, muszę podzielić je na następujące etapy. W pierwszym etapie będę obliczał ciepło, jakie uzyska złoto, gdy pozostawało w stanie stałym. W drugim etapie będę obliczał, ile złoto pobrało ciepła, aby zmienić swój stan skupienia ze stałego w ciekły, czyli było w temperaturze 1064 stopni Celsjusza. W trzecim etapie obliczę, ile ciepła należy dostarczyć, aby złoto w postaci ciekłej zwiększyło swoją temperaturę z 1064 stopni Celsjusza do 1100 stopni Celsjusza. W etapie czwartym obliczę całkowitą energię, która była potrzebna do zwiększenia temperatury złota z 1000 stopni Celsjusza do 1100 stopni Celsjusza, sumując ilość ciepła obliczoną w poprzednich etapach. Etap pierwszy. Korzystam ze wzoru na ilość ciepła potrzebną do ogrzania kawałka złota do temperatury topnienia. Q1 równe jest iloczynowi ciepła właściwego razy masa razy różnica między temperaturą topnienia a temperaturą początkową. Podstawiam do wzoru i obliczam. Q1 równe jest 129 Joule nad kilogram razy stopnie Celsjusza razy 4 kg razy różnica między temperaturą topnienia, czyli 1064 stopnie Celsjusza minus 1000 stopni Celsjusza. Q1 zatem wynosi 33 024 Joule. Etap drugi. Korzystam ze wzoru na ciepło topnienia i przekształcam go następująco. Ciepło topnienia równe jest Q2 przez masa. Mnożę obustronnie razy masę, otrzymując wzór Q2 równe jest iloczynowi masy razy ciepło topnienia. Podstawiam i obliczam. Q2 równe jest 4 kg razy 63 kJ nad kilogram. Zatem Q2 wynosi 252 kJ, a to jest równe 252 tysiące Jouli. Etap trzeci. Korzystam ze wzoru na ilość ciepła potrzebną do rozgrzania roztopionego złota do temperatury 1100 stopni Celsjusza.
Q2 równa się ciepło właściwe razy masa razy różnica między temperaturą końcową a temperaturą topnienia. Q2 zatem równa się 129 Jouli nad kilogram razy stopnie Celsjusza razy 4 kg razy różnica między 1100 stopni Celsjusza minus 1064 stopnie Celsjusza. Q2 zatem wynosi 18 576 Jouli. Etap czwarty. Dodaję powyższe wartości ciepła, aby obliczyć całkowite ciepło potrzebne do ogrzania kawałka złota. Całkowite ciepło równe jest Q1 dodać Q2 dodać Q3, czyli ciepło całkowite wynosi 33 024 Joule plus 252 000 Jouli plus 18 576 Jouli. Zatem całkowite ciepło wynosi 303 600 Jouli, a to jest równe 303,6 kJ. Podaję odpowiedź. Całkowite ciepło potrzebne do ogrzania tego kawałka złota od 1000 stopni Celsjusza do 1100 stopni Celsjusza wynosi 303,6 kJ.